Dzień dobry Państwu. Jesteśmy przed kościołem świętego Stanisława Kostki w Toronto, najstarszej polonijnej parafii tutaj i dzisiaj bardzo miła uroczystość, rocznica ślubu państwa Dubickich. Obydwoje z Kresów Polskich, obydwoje przeszli niesamowite polskie doświadczenia, przeżyli polskie doświadczenia, niesamowite polskie losy. Tutaj założyli zespół taneczny Biały Orzeł lata, lata temu. No, taka nasza polonijna, powiedzieć by można, kulturowa ikona. Państwo Dubiccy. I dzisiaj ich rocznica ślubu, na którą Państwa zapraszam.
Przeżywamy 17. niedzielę zwykłą. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Jezus Chrystus uczy nas modlitwy. Sam daje nam przykład dobrej modlitwy, a także wzywa nas do wiernej i wytrwałej modlitwy. Msza święta będzie sprawowana w intencji Marii i Pawła Dubickich z okazji 65. rocznicy ślubu z podziękowaniem za otrzymane łaski i z prośbą o zdrowie oraz o dalszą opiekę Bożą i Matki Najświętszej. Jest to intencja własna. Modlitwą ogarniamy papieża Franciszka, który dzisiaj przybywa do Kanady, a także naszych dziadków, babcie i osoby starsze z okazji przypadającego dzisiaj drugiego Światowego Dnia Dziadków i Osób Starszych.
Jubilaci Mario i Pawle. Mamy dzisiaj do rozważenia tę piękną Ewangelię, w której Jezus uczy nas, jak powinniśmy się modlić. I rzeczywiście już od dziecinnych lat nasi rodzice, dziadkowie uczą nas pacierza, to znaczy modlitwy pańskiej, która zaczyna się od tych słów Ojcze nasz. Czcigodni małżonkowie Mario i Pawle, przed 65 laty, no dawno, a prawie jak wczoraj, Zawarliście przed Bogiem sakramentalny związek małżeński, łącząc się ze sobą w Chrystusie na całe życie. Wtedy ślubowaliście sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz trwanie we wspólnocie małżeńskiej aż do śmierci. No tutaj was powiążemy. O, jeszcze raz.
Dawaj swoją rękę.
Ja? Okej. Mario i Pawle, czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za nas swoje życie?
Chcemy.
Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej?
Chcemy.
Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach, w radościach, w zdrowiu, chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie do końca waszego życia?
Chcemy.
Bóg Wszechmogący, od którego pochodzą nasze dobre pragnienia, niech umocni waszą wolę i wspiera was łaską, abyście wiernie wypełniali święte zobowiązania ślubowania dzisiaj ponowione i zasłużyli na życie wieczne w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Teraz wszyscy powinniśmy zacząć mówić gorzko. Gorzko, gorzko.
Maria Virgine.
Ciało Chrystusa.
No to proszę powiedzieć, Pani Mario, Panie Pawle, co jest najważniejsze w życiu, żeby
Rodzina, rodzina i jeszcze raz rodzina. Ten nasz system teraz pierwszy, dlatego chce zniszczyć rodzinę, bo jak silna rodzina, silny kraj, silny naród, silne społeczeństwo, a jak słaba rodzina, to wszystko.
Mamy wspaniałych dzieci, kochają się wszyscy razem, dzieci, wnuków, prawnuków. Najmłodsza prawnuczka jest, a pięcioro aż tam za Bery są i nie mogli przyjechać, także pięcioro prawnuków jeszcze, a to szóste.
pięcioro prawnuków jest. Czyli pan, panie Pawle, mówi rodzina, bo rodzina czyni z nas silnych ludzi.
Tak, tak.
Tak, tak,
Jak
Takich, którzy...
tak.
rodzina się...
A jakie przeciwności były największe i najtrudniejsze? Jakie przeciwności?
Nasze, no zawsze są, ale to najważniejsze jest o to, myśmy się pobrali, żeby mieć rodzinę, żeby mieć dzieci, żeby ich wychować na dobre społeczeństwo.
Tak.
A teraz o tym nie dbają.
Bo państwo przeszli bardzo trudne rzeczy w życiu, jako młodzi
Tak.
Tak.
ludzie. Państwo są z Kresów Polskich, z Wołynia.
Kres.
Właśnie pani uratowana, pan uratowany.
I myśmy przeszli prawdziwe życie, niewybujane i nie te.
Ja to Bogu dziękuję, że Niemcy zabrali nas do Niemiec na roboty, nie do concentration, nie do obozu koncentracyjnego.
Mhm.
Także Bogu za to zawsze dziękuję.
No i przez to przeżyli państwo rzeź wołyńską.
Tak, tak. No tak, i tą rzeź wołyńską brata żeśmy zgubili, bo uciekaliśmy od Ukraińców, także
Mhm. No, opowiedzieliśmy te losy, warto je przypomnieć.
trudne życie było.
No.
Było, ale 5 lat miałam, to dużo nie pamiętam, ale
Mhm.
to, co pamiętam.
No i dziwna rzecz.
No a pan Syberia, tak?
Syn wynalazł, myśmy rodzili 15 kilometrów od siebie, a dopiero w Toronto ona mnie znalazła.
Nie. Nie.
Pół świata mnie szukała.
To pani Mario znalazła pana Pawła, czy odwrotnie? <laughs>
To było właściwie razem, bo ja przyjechałam i od razu tutaj na rogu mieszkałam u mojej ciotki i od razu do kościoła, do sodalicji, do chóru i do młodzieży tutaj i robili występy raz na jakiś czas. A ja byłam w zespole teatralnym, no i miałam wesele krakowskie i zrobiliśmy wesele krakowskie i tańce były. No i brakowało chłopaka do tańca. A mówią, oni kogoś znają, kto przyjdzie. A już tańczył w innym zespole. No i także zawołali jego i na scenie żeśmy się poznali.
Przez wesele się poznaliście Państwo.
Przez to wesele żeśmy się na scenie poznali, tak.
Przez wesele.
I prawdziwe wesele krakowskie było, tak.
I było prawdziwe wesele potem. No właśnie, bo Państwo przecież to nie tylko praca, ale też udzielanie się i w organizacji, i tu w tej parafii, i w zespole, który no,
Tak.
Zespół Biały Orzeł znowu się rozwija, bo był podupadł, ale teraz się rozwija, bardzo dużo dzieci ma znowu.
Biały Orzeł.
Wspaniała instruktorka jest i zaglądamy cały czas tam do nich, także
No miejmy nadzieję, że przez ten zespół również będą polskie, następne polskie wesela
Ja to
tak, tak.
tutaj.
wierzę w to cały czas. Wierzyłem, że jak człowiek innym coś daje, to sam na tym bardzo wiele korzysta.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo, gratuluję jeszcze raz i dziękuję jako Polak za wszystko, co przez swoje długie życie robiliście dla nas
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
wszystkich, dla Polaków.
Ja zawsze powtarzałam, że te dzieci, co do zespołu chodzą, zamiast na ulicy czy po shopping mall, mają zajęcie, zapoznają się razem, idą na urodziny gdzieś na kawę, czy na hamburgera, czy gdzieś.
Tak. Tutaj
Także trzymają się polskości, tak, polską
I polską kulturę też. Tak.
mój chrześniak Ciupa i jego żona poznali się w zespole, mają dwóch synków.
kulturę. I
I to jest ich baby.
Mhm.
mój syn, to jest mój syn tutaj.
Tak.
O, i Danusia było w zespole.
Aha. No właśnie, ileż to dobrego przez pokazywanie polskiej kultury, przez to, że się jest
Ja.
Tak, tak.
razem. Przez to, że się jest razem.
I dużo, dużo z nich z zespołem byliśmy wiele razy w Polsce i jakby nie pojechali do Polski, to niektórzy by nigdy Polski nie widzieli, bo większość tu rodzona i nigdy by tej Polski nie widzieli. A tak później z rodzicami wracali z powrotem i bardzo się cieszyli, że czekali na następny wyjazd.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Z serca dziękuję za całe życie Państwu.
Dziękuję bardzo. Ale